Ludzie!
Witajcie!
To pierwszy odcinek z serii Subway Surf. I jak widzicie, może nie widzicie, ale teraz się dowiecie. Ze mną jest Igor, Natan, Mikołaj.
Ja!
Tak. I będziemy...
Pozdrawiam wszystkich widzów!
Tak, właśnie tu się Natan odezwał.
Ja tak samo.
Tak samo Mikołaj was pozdrawia. I Igor sobie biega, nie o co chodzi. No wygubia się, no. Nie wie o co chodzi. Że tak szumi, że tak skaczą, to my na skateparku jesteśmy. Nagrywamy to właśnie na dworze. Na skateparku. I teraz przejdźmy do tej gry. Gra jest dla ludzi, którzy lubią grać we spokojne gry. Spokojne gry. Tutaj Igor się odezwał i przeklnął. Powinien przeprosić, ale jak to on. Dobra, to jest mój rekord. Teraz będziemy zbierać kasę. Igor! Nie przeklinaj. To. <laughs>
Od nowa.
No nie! Tutaj chcą od nowa <laughs> nagrać ten odcinek. Podchodzimy już drugi raz, bo dałem Natanowi telefon, żeby sobie pograł i wam coś pomówił. Ale nie no, jak to zawsze on. No, zakończył mi nagrywanie i musiałem usunąć. No i teraz właśnie się śmieję. Jak widzicie, to przegrałem.
Dobra, teraz ja.
Teraz Mikołaj mówi, teraz ja, nie.
Ale widzowie, widzowie!
Mikołaj nie umie grać w tą grę.
No,
No to jest trochę prawda.
jak przegrał, no to powiedział tam brzydkie słowo i w ogóle.
No ale słuchajcie, no ja no nie umiem grać w tą grę.
Bo on dopiero zaczął.
No właśnie.
No.
Ja więcej grałem w CS-a niż w tą grę.
Ja mam, jak widzicie, tutaj mam 30 muszli.
O kurde.
Tutaj, tu się zbiera takie muszle i w ogóle są aktualizacje w tej grze i się po prostu zbiera jakieś muszle, te kamienie i w ogóle jakieś tam, nie wiem, coś takiego.
Gówno.
Igor! No przepraszam za Igora, wygubia mi się tu.
No właśnie, on jest taki, jak jest sam, to jest trochę taki niewychowany.
No. No, jak widzicie, będziemy za chwilę musieli odejść od niego. I przepraszam za to takie taskanie, ale no jesteśmy na skateparku i po prostu zeskakują mi tu z ramp i w ogóle.
Jak widzicie, tutaj sobie zrobimy. Tu jest brąz, silver, gold, diamond. Tutaj mamy, ja mam sobie nią, mi się spodobała i po prostu na nią sobie uzbierałem. Mam ją, mam, czekaj, mam Lucy, mam Gocht Kyun, Fit i to jeszcze zbieram sobie na to. Mam też Dark Kufit, czy jakoś tak. I mam i Jaken. Tutaj mam jeszcze Triki. I na nią zbieram, taki fajny strój ma, jak widzicie. Tylko mam 3 na razie, no. Zbieram sobie na coś. Zobaczymy, czy na to mnie stać. Nie. O. No. Tutaj widzicie, przechodzimy do gry. Ten odcinek będzie trochę trwać długo. Znaczy, no tak długo, krótko. Nie wiem, zależy.
20 minut wystarczy, nie?
No, jeżeli chcecie długie odcinki, piszcie w komentarzach pod odcinkiem. Piszcie. Ja oczywiście, żeby nie było, czytam każde komentarze pod każdym odcinkiem. I jak widzicie, no tutaj zbieramy tą kasę. Kasa się tu przydaje na zbieranie jakichś tam ludzi, czy coś takiego. Właśnie tam se skaczą. Igor, Natan. Tutaj Mikołaj koło mnie siedzi. Znaczy no stoi, no bo ja chodzę po rampie.
No chodzę.
I teraz sobie otworzymy tą paczkę. Zobaczymy sobie, co jest.
Daj, jak to otworzyć?
I teraz Mikołaj sobie otworzy. Przejmuję telefon. I dostaliśmy radio do takiego innego kolesia.
Radio!
Bardzo dobry.
No, tylko że chyba go nie masz.
Ja nie mam jeszcze go.
Dobra, ale kiedy będę mógł zagrać?
Nie wiem. Na pewno kiedyś. Mam 31 tych muszli na 40. Tam są tak chyba 3 razy się zbiera muszle. A to chyba tam jest 40, 25 i 15 jakoś tak. Jak dobrze pamiętam, bo rok temu grałem w tą gierkę, ale odinstalowałem, bo mi się znudziła, miałem wszystkich ludzi zebranych i w ogóle. I teraz zainstalowałem znów. Pykam sobie w tą gierkę czasami.
Więcej w Clash of Clans.
No, więcej w tą grę. Jak będziecie pod drugim odcinkiem z Clash of Clans będzie 10 łapek w górę, tak jak mówiłem. Jak będzie to pod drugim odcinkiem Clash of Clans, tam pozdrawiam, tytuł jest Pozdrawiam cały mój klan, czyli jak będzie pod tym odcinkiem z drugiej serii Clash of Clans 10 łapek w górę, nagrywam Clash Royale dla was.
Będzie challenge.
Bo dużo ludzi gra w takie gry od Supercella. Może jeszcze kiedyś sobie Boom Beach zainstaluję, pogram w Boom Beach z wami. No, jak widzicie, tutaj teraz Igor przyszedł i Nathan.
No w
Jak mogę?
I no nie widzicie, to bo nie
sumie nie widzą, bo nie masz kamery przed niej, nie?
Ale niedługo se kupi.
ma. No niedługo sobie kupię tą kamerę i będziecie widzieć, o co chodzi w ogóle. Będziecie widzieć wszystko. Będą też, oczywiście będą challenge, tak jak mówię.
Q&A.
Q&A, tam był zapowiadany w drugim odcinku z Clash of Clans.
Tak, i zrobimy jeszcze challenge cola.
Tylko piszcie w komentarzach jakieś pytanie.
Czy chcecie,
Zrobimy Sprite and Banana Challenge.
No.
Ja też będę jadł banany, choć mam na nie uczulenie, ale to będzie dla was.
albo zrobimy też challenge, albo zrobimy też challenge z Pepsi i z Mentosami.
W końcu.
No.
Tak, trzeba jak najdłużej wytrzymać w tym w ustach.
No.
Albo i sola będziemy trzymać, tylko będziemy to pić i nam będzie się to wylewało.
Ała. Sola z cukrem. Sola z...
Właśnie, bo inaczej się nie da.
Albo i lód z solą będziemy trzymać na ręce.
No właśnie.
Co? No lód z solą to w tej
A tutaj Igor ma jakieś dziwne pomysły na challenge. No nie, jeszcze jakiś wam challenge na pewno sławny pokażemy.
No.
Jak widzicie, no chciałem na to wejść, ale mi się nie udało.
Albo i wiertarkę z
Teraz ja.
I
kukurydzą. Ja, teraz ja.
teraz sobie damy Mikołajowi.
A ja?
Później będzie chyba Igor albo Natan.
Ja.
Tutaj ja ci już zacznę. I biegaj. Ja będę do was mówić, Mikołaj trzyma telefon. Ja będę tłumaczyć, o co chodzi. To potrwa chwilę jeszcze. Jak widzicie, przegrał.
<laughs> Nie będzie trwało chwilę, no bo Natan teraz.
Teraz Natan. Teraz Natan. Jak widzicie, biegnie sobie. Zbiera kasę.
No, oby zbierał kasę.
No, na ludzi mi się przyda.
Właśnie Natan. Słyszysz?
No, tutaj później Igor będzie grał na moim telefonie.
Kurna.
Bo nagrywa na moim telefonie.
Dobra.
Jak będzie Q&A, to mówię, że jak będzie Q&A, a nie będę mieć jeszcze przedniej kamerki, to po prostu zrobię to tak, że wejdę sobie w Clash of Clans. Tam będzie Clash of Clans pokazane i będzie przede mną komputer i po prostu będę z komputera czytał komentarze. Chyba że będę mieć już przednią kamerę, to wszystko dobrze pójdzie. Tutaj zacznę Igorowi. I jak widzicie, Igor przejmuje mój telefon.
Dobra.
Znaczy tego nie widzicie, no nie widzicie, ale możecie się domyślić, jest nas...
No nie widzą.
Ja mam trzech kolegów tutaj.
Trzech.
No, ze mną jest...
Oj. Oj!
No, jak widzicie, teraz ja przyjąłem znów telefon mój.
Dobra, chodźcie biegać.
Teraz otworzymy sobie paczkę za 500 kasy. 500 zł. I teraz tap o open. Teraz sobie tutaj Mikołaj już otwierał.
To teraz Natan, no.
To sobie teraz Natan otworzy.
O, hajsy.
Hajs.
Grubo.
1000 złotych, grubo.
Możemy nową sobie otworzyć.
Jeszcze tylko jedną dla Igora. Klikaj.
Dobra, klikam. I PUM!
No i Igor.
Radio kolejne.
No i Igor właśnie wygrałeś dla mnie radio.
Drugie, bo pierwsze ja wygrałem.
Nie, ja już mam kilka tych radyjek.
Jeszcze w tym odcinku.
No a w tym odcinku zdobyliśmy dwa radyjka. Jak widzicie. I tam jedno i 1000 złotych, poczekajcie.
Dobra, ile jeszcze pieniędzy zostało?
Mamy tak. 11 tych radyjek na 50 na tego fresh. I później będę sobie zbierać na ten strój, a później na ten strój. No chyba będę to kończyć już. Tutaj się jeszcze coś wam pokażę w tej grze. No tak jak widzicie, tutaj
No a potem zrobimy nowy odcinek, trochę dla ludzi, którzy tolerują jakiś wulgaryzm.
nie będziemy takiego nagrywać. Jak widzicie, poczekajcie, gdzie tu się to sprawdzało.
No czemu? Dobra.
Albo też będziemy nagrywać Spróbuj się nie zaśmiać.
No.
No dobra.
Tutaj jak widzicie można dostać 3 klucze. Oczywiście jak to macie naładowane do 100%.
Jeszcze będziemy nagrywać Spróbuj się nie przestraszyć.
No. Tutaj Jatan się odzywa.
Ale ja przecież nie mamy tych pacynek czy czegoś tam.
No, ale to się kupi. No, jak widzicie, tutaj możecie te klucze, bo za klucze się kupuje stroje.
Struje?
No, stroje, tu się kupuje. Tu się kupuje za to stroje za
Struje?
klucze. I Igor teraz przeszkadza mi na odcinku. Znowu.
Tak, bo raz
Tutaj macie, tutaj będziecie mieć swoje deskorolki, możecie kupić.
I możecie jeszcze kupić takie deski, które wam pomagają.
Znaczy tu nie ma takich pomagających, po prostu jak jesteście w sytuacji i klikniecie szybko na deskę, to możecie ten budynek rozwalić. Taka to jest gra. Taka mocna.
No albo możecie też unikać, jak na przykład walniecie w coś.
Oczy! Możecie uciekać.
Unikać, jak coś walniecie, to deska się wam rozwali i ten przedmiot, co was rozwaliło, i potem jedziecie dalej.
Oczywiście jak się to jest gra, goni was, jak widzieliście przedtem, co zaczęliśmy nagrywać, to tam było, że policjant goni z psem.
policjant.
I jak po prostu się wywalicie, czy o coś zahaczycie, czy o pociąg uderzycie, to po prostu ten policjant, który was goni, bierze was za nogę i tak was trzęsie.
No i was złapał.
Albo z komunii kupi se Miłosz prawdziwą kamerkę.
I zombie. No, ale to szybko będzie ta kamerka, bo Lada moment.
Położyć sobie na telefon.
No, <laughs> nie, no nie. Ale jak widzicie, tutaj możecie sobie kupować różne te paczki w ogóle, ale to tylko kupujcie na swoją odpowiedzialność. Ja za to nie odpowiadam. To jest na waszą odpowiedzialność.
Bo tracicie za tą
Kasę tracicie z Subway Surf. I teraz będę to kończyć. Tutaj jeszcze sobie raz pyknę. Tutaj Natan mi coś na ucho mówił. No przegrałem, no to teraz kończymy sobie ten odcinek. Subujcie, komentujcie, lajkujcie.
I byliśmy my. I byliśmy, byłem ja, Natan, Igor.
Udostępniajcie ten film.
Byłem ja, Miłosz, Igor, Mikołaj i Natan. Pozdrawiamy was, widzowie.
Narka.
Pokazujcie ten film swoim przyjaciołom, kolegom, koleżankom i w ogóle wszystkim, którzy możecie, ciociom i w ogóle babciom, dziadkom.
Koleżankom. Bierzcie dziadkom, mamom, tatą, wujkom, ciociom. Bierzcie telefony i subskrybujcie ten kanał.
Tak. A teraz będziemy to kończyć. Mówimy teraz wszyscy na głos.
Narka.
Czekajcie, tylko sobie to kliknę. Narka!
Narka!